Paulinka Pruszyńska urodziła się w listopadzie 2009 roku. Już w czasie ciąży lekarze odkryli, że dziewczynka będzie niepełnosprawna. Paulinka urodziła się z obustronnym rozszczepieniem podniebienia, a także bez paluszków u dłoni.
Dziecko się urodziło się z rozszczepem obustronnym podniebieniu i z wadami obu rączek. Tak to właśnie widzimy. Obie rączki, które jeszcze nie były operowane, jedna i druga. Chodzi o buźkę. Mamy bardzo ładną zrobioną buźkę na dzień dzisiejszy. Jeszcze ją czeka operacja, plastyka nosa, wewnątrz kosmetyka buzi, przeszczep ząbku. Czekają jeszcze. No co jeszcze mogę powiedzieć o Paulince? No rozwija się, chodzi o psychikę, to jest normalną dziewczynką, jest na dzień dzisiejszy.
Opieka nad niepełnosprawną dziewczynką początkowo była dla państwa Pruszyńskich bardzo trudna. Mimo to postanowili zrobić wszystko, co w ich mocy, by dziecko mogło choć częściowo wrócić do zdrowia i cieszyć się życiem tak jak jej rówieśnicy. Dziewczynka do drugiego roku życia przeszedła szereg operacji twarzy i podniebienia.
Bo jakoś tak Bozia dawała, że tak z łatwością ona się przystosowała do tego szpitala. Już tak na początku po tych zabiegach to było bardzo ciężko, było popuchnięta, ale tak, bo zawsze leżała tydzień w szpitalu, że po tych 2 dniach po zabiegu gdzieś to tak jakoś taka była radosna ta Paulinka, już tak nie cierpiała.
Kolejne zabiegi jeszcze przed dziewczynką. Niestety w przypadku dłoni niezbędna jest reimplantacja, czyli przeszczep palców stóp na dłonie, a następnie długa rehabilitacja. Z powodzeniem wykonuje się ten zabieg w wielu krajach Europy, najbliżej w Hamburgu. Potrzeba na to ponad 200 tysięcy złotych. Rodzice zebrali dotychczas 1/5 tej kwoty.
Pieniądze są zbierane na operację rączek. Koszt operacji rączek to jest w Hamburgu 242 tysiące złotych.
Ile już udało się zebrać?
51 tysięcy na dzień dzisiejszy.
Naprawa defektów w postaci rozszczepu podniebienia udała się bardzo dobrze. Niestety pewne znamiona pozostaną dziewczynce na całe życie.
To znaczy w wieku dziecięcym pozostaną pewne zaburzenia, które będą wymagały leczenia. No przede wszystkim myślę tu o leczeniu logopedycznym i ortodontycznym, przepraszam. Natomiast jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, wygląd estetyczny, na pewno będzie troszeczkę inna niż zdrowe dzieci, bo jednak ten stygmat, czyli ten ślad wady rozszczepowej mimo operacji i dobrego efektu ogólnego pozostanie. Ale w tej chwili chirurgia plastyczna, chirurgia estetyczna jest na tak wysokim poziomie, że rzeczywiście w wieku dorosłym może normalnie funkcjonować.
By pomóc w sfinansowaniu kosztownej operacji rączek w Hamburgu, prosimy Państwa o przesyłanie pieniędzy na podany na ekranie numer konta z odpowiednim dopiskiem. Pełen reportaż o walce o zdrowie Paulinki Pruszyńskiej wyemitowany zostanie w kolejnym odcinku magazynu społeczno-interwencyjnego Telewizji Pomerania Tylko Ważne Sprawy, na którego premierową emisję zapraszamy w najbliższą środę o 19:30 i 23:30.